Dzień dobry, wita Corgigang i Kotka w niedzielę rano. Wita Suczka, Bobunia, Tipsej i Pinkor. Dziękujemy wszystkim tradycyjnie za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Wracamy po dniu przerwy. Nie było nas wczoraj z wiadomych przyczyn. Wiadomo, że wczoraj trzeba było obskoczyć, one mnie obszukują. Nie wiem, gdzie dałem te smakołyki, a są. Ale to musicie chwilę poczekać. One mnie obszukują. Są, tak, chodź suka. Suka się schowała. Obskoczyły mnie. Musieliśmy sobie zrobić wczoraj przerwę z wiadomych względów, więc wczoraj programu nie było. A dzisiaj wracamy, już się stęskniliśmy. Stęskniliśmy się już za, za widzami. Co było wczoraj? No wczoraj nie było nic wielkiego. Obskoczyliśmy cmentarze. Wróciliśmy do domu koło jedenastej, więc szybko się udało. Prosto po pracy. Pani zrobiła frytki. Pieski chciały bardzo zjeść frytki, ale były za tłuste, więc nie daliśmy pieseczkom frytek, żeby nam się pieski nie otruły. Chodźcie, suka. Musimy suczkę czymś przyciągnąć. Suczka jest w bardzo dobrej formie. Wczoraj znowu dokazywała, bardzo dokazywała. Chciała kłapać Boba i bawiła się z nim cały czas. Tak, pan musi dać dzisiaj na początku, żeście mieli zachętę. O! Udało się? Tak, udało się. A ja mam jeszcze jednego dla wybrańca. Więc tak to wczoraj wyglądało. O czym ja dzisiaj chciałem mówić? O tym, że jest sezon na dokarmianie ptaszków. My mamy karmnik, który zbiłem już tam parę lat temu z paru deseczek. Pinkor, chodź tu. Trzyma się dość dobrze przez te wszystkie lata. Od czasu do czasu trzeba go pomalować. No i ptaki już wyczuły chyba, że już jest zimno i zaczęły powoli przylatywać, nieśmiało. Na początku sikorki. Zawsze sikorek jest najwięcej. Czubatki, bogatki. I one są najbardziej takie ruchliwe, a że mają u nas dużo róż, to mają takie krzaczki, w których się mogą schować, no bo wielu drapieżników czyha na sikorki, bo są malutkie. Przylatują też czasem wróble, choć to nie są wróble, bo wróble, nie wiem, już zapomniałem, czy wróble mają plamkę tutaj na policzku, czy nie mają. Są takie wróblopodobne, nie wiadomo co. Więc takie do nas też przylatują. Czasem wróbelki, chodź tu, Pinkor. Czasem wróbelki też przylatują. Częstymi gośćmi u nas w tym karmniku są też Dzięcioły. Dzięcioł królewski, ten z czerwonym takim otoczką tutaj, często przylatują, one mają takie wielkie szpony i trzymają się, a przylatują z pobliskich drzew, bo tutaj na drzewach one urzędują i często słychać walenie w drzewo. I tak je rozpoznajemy. Częstymi gośćmi też są kosy. Kos, czarny ptaszek nakrapiany w takie złote kropeczki. Bardzo też fajny ptaszek. I z tego, co mam chyba jeszcze na filmie, pamiętam, a jeszcze dwa. Cudowne są grubodzioby. One są takie ze dwa razy większe od sikorek. Superowe są te ptaki, po prostu są tak śmieszne, mają takie grube, wielkie dziobiska i są prze, przesympatyczne. Czasem przylatują w parach, czasem same. I czasem, co się nam jeszcze przydarza, że sójka przyleci. Sójka, która wybierała się za morze. Sójki też są bardzo kolorowe i są bardzo ładne. Oprócz tego, co tutaj nie nagrałem, no to mamy wróble, znaczy wróble, gołębie, mamy szczygły, rudzika chyba też mam na przebitce, to pokażę też rudzika. No ogólnie to około chyba z dwadzieścia gatunków ptaków potrafi tutaj przylecieć, więc mamy, mamy duży wybór ptaszków. Aż człowiek nie wie, że takie bogactwo jest tutaj wkoło. Dokarmiamy je tymi takimi kulkami, których za bardzo nie lubią, bardziej lubią słonecznik, a najbardziej to lubią słonecznik obrany. Obrany słonecznik jest najlepszy dla nich, no ale nie mamy obranego, mamy taki bardziej trochę przemysłowy, więc dajemy <clears throat> taki czarny, nieobrany przemysłowy, ale one sobie doskonale radzą. Jak jest ciepło, to nas mają w nosie, jak jest chłodniej, no to, to przylatują. Mamy tam też takie poidełko w ogrodzie, gdzie ptaszki sobie będą mogły pić, chociaż w tamtym roku nie za bardzo piły. Co jeszcze? Przyszła mi do głowy jeszcze taka jedna rzecz, że jestem taki, że jak jestem na mieście, to wczoraj widziałem na przykład na ulicy Kopernika w Krakowie Korgiego i zawsze zaczepiam ludzi. No wczoraj nie zaczepiłem, bo taka młoda dziewczyna szła, jeszcze by się wystraszyła, ale często właśnie mam tak, że jak widzę tylko na mieście Korgiego, to zawsze zaczepiam tych ludzi. Pamiętam, że zacząłem już jak Haruś był młody, chyba nawet w dwa tysiące dwunastym roku, były wtedy Mistrzostwa Europy. W piłce nożnej Kraków one ominęły, ale turystów było dość dużo i pamiętam, że zaczepiłem taką parę i okazało się, że corgi przyjechał aż z Moskwy. Był taki rudy jak Tipsej. No i tak potem często właśnie, przeważnie na rynku, Zaczepiam ludzi, czasem dziwnie reagują, są zaskoczeni, ale jak od razu im mówię, że mamy cztery egzemplarze, to szybciutko nawiązuje się taka konwersacja wzajemna i wzajemna wymiana uwag na temat tej rasy. Teraz w Krakowie jest już coraz więcej korgich, więc jesteśmy może suczka. Chodź suka. Może suczka. Więc mamy coraz więcej tematów wspólnych, coraz więcej piesków. Więc bardzo fajnie, że tak się dzieje. No dzisiaj taka luźna pogadanka, jest niedziela. Ja po trzech nocach mówiłem już Sylwii, że jakbym miał po prostu wlany beton do głowy. Trzeba będzie iść odespać, ale nagrywam filmik, która jest godzina dwadzieścia po dziewiątej. Nagrywam filmik, żeby coś wrzucić dzisiaj na niedzielę. Mam nadzieję, że się stęskniliście za pieskami, więc pokazujemy pieski, tak? No i cóż, ja za chwilę nagram może jakiś filmik jeszcze, jak one sobie tutaj biegają. Wolno. I my będziemy się żegnać. Bobiczek, Tipsejek, Bobiczek prosi. No to jak Bobiczek prosi, to dostanie i pękor, i suczka. Pa, pa.